Przepraszam, ale zamykam już dyskusję. Powiedziałem, byłeś o jedno miejsce, muszę dbać o porządek i bezpieczeństwo naszych gości.
Państwo nie ogranicza pazerności Kościoła, zarówno materialnej, jak i dążenia Kościoła do władzy, bo to, że Kościół tego chce, to nie znaczy, że państwo ma się na to godzić. A po drugie, odpowiedzialność zasadnicza spada na lewicę, na lękliwość lewicy. Praktycznie nie mamy lewicy. Przecież, proszę Państwa, jest sytuacja rozpaczliwa. Ja nie widzę w tej chwili różnicy między programem SLD a Platformy Obywatelskiej. Nie ma, nie ma. O wiele bardziej lewicowe są pewne punkty programu PiS-u. W dodatku lewica nie ma swoich mediów. Mamy urabianą świadomość przez Gazetę Wyborczą, beznadziejne pismo, które manipuluje naszą świadomością. Będąc w Senacie widziałam, że większość parlamentarzystów chodziła w kieszeni z Gazetą Wyborczą, a nie z Trybuną. To też coś znaczy. Uważam, że fakty i mity, niezależnie od poziomu tego pisma, pełnią istotną rolę, dlatego że one demaskują Kościół, demaskują pewne mity, one dodają odwagi tym, którzy widzą, że coś się nie zgadza. Wreszcie podzielam częściowo niestety pesymizm pana, dlatego że wtedy, gdy współorganizowałam w Warszawie manifestacje pokojowe, one nigdy nie przekroczyły mniej więcej 100 osób. Byłam zdumiona, że ludzie nie wysiadali z autobusów, nie wysiadali z tramwajów i nie przyłączali się do protestów wobec prowadzonej przez nas wojnie w Iraku. Jeżeli chodzi o księdza Popiełuszko, to ja się zgadzam całkowicie z panem profesorem Rybińskim. To nie był ksiądz, to był działacz polityczny, który nie chciał przecież skorzystać ze stypendium w Rzymie, dokąd wysyłał go Glemp, lecz chciał koniecznie być męczennikiem. Także no, chciał i tak się stało. Mówiąc najkrócej, wojskowi mają pełną rację. Nawiązuję tu do wystąpienia jednego z panów, który mówił o wojskowych. I na koniec. Ja rzeczywiście, jeszcze raz podkreślam, ja wierzyłam w Millera, bo to nie jest tak, że człowiek jest czystym rozumem. Nasze emocje i nasze racje intelektualne to wszystko się razem splata. A niestety tak jest, że partia nie miała siły i szła za wodzem. Szła za wodzem, wobec tego nikt nie protestował. Gdy partia skręciła w prawo, ja Występując i mówiąc publicznie o tym, że to jest nie w porządku, że partia lewicowa zdradza lewicowe ideały, liczyłam na to, że wiele osób poprze mój pogląd, moje stanowisko, że razem coś zrobimy. Niestety jest inaczej.
Zacznę od odniesienia się do tego, co pan marszałek powiedział, że to nie wszyscy i tak dalej, i tak dalej. Zgadzam się z panią profesor, że na czele partii stoi wódz, czy na czele rządu stoi premier, na czele ministerstwa stoi minister. Kiedy podpisano konkordat, Neutrum przygotowało wniosek do Trybunału Konstytucyjnego. Dwie posłanki, jak pani profesor pamięta, pani Łybacka i pani Sierakowska zbierały, w ciągu jednego wieczora zebrały pod wnioskiem 126 podpisów, nie tylko z SLD, ale tam i z PSL-u się trafiło i z Unii Wolności ówczesnej. No i właśnie jechaliśmy na wdechu. Miesiąc, drugi miesiąc, trzeci miesiąc, nic, cisza. Wniosek został zamieciony, jak to się ostatnio często używa, pod dywan. Pytałem Cimoszewicza, pytałem Jaskierni, pytałem Sierakowskiej, kto, co i dlaczego został, kolokwialnie mówiąc, wniosek uwalony. Nikt nie chciał puścić farby. No ale w końcu się dowiedziałem i mogę Państwu, podnosząc rękę jak stary harcerz, a byłem, powiedzieć. Uwalili wniosek do Trybunału Konstytucyjnego późniejszy pan prezydent razem z premierem Millerem. Oni są odpowiedzialni za to, że dzisiaj mamy ten konkordat. A ja się pytam, w tej chwili rzucam takie retoryczne pytanie. Pan marszałek powiedział, że fakt, że są różni i różniści, ale 126 podpisów ja widziałem osobiście po kilku godzinach. I co się stało, że nagle ci ludzie gdzieś tam poznikali? Poglądy zmienili? Zasady postępowania? Ja nie wierzę. Muszę powiedzieć jeszcze na temat zachowań tak zwanej lewicy, bo ja nie mówię o lewicy. W 2004 roku na rozład jeszcze przed wyborami była konferencja na tematy identyczne jak w tej chwili. Przestrzegałem wówczas. Mówiłem, zastanówcie się, macie jeszcze kilka miesięcy, żeby pewne rzeczy odwrócić. To w związku z powyższym, że dostało się tam po kolei i prymasowi, i ojcu dyrektorowi, i mojemu z nazwiska imiennikowi Krzysztofowi Janikowi i innym z SLD, to co się z materiałami z konferencji stało? Otóż Radio Maryja puściła w całości. Telewizja Trwam puściło w całości, tylko szedł napis, przemawia prezes Neutrum Czesław Janik. Tygodnik Powszechny puścił w całości, a SLD do dzisiaj tego nie opublikowało. Dlaczego? A żebyście Państwo nie mogli poczytać tego, co ja, pan Aleksander Merkel i inni mówili do tych ludzi. Ja muszę powiedzieć tak, kiedy ja wczoraj widziałem w telewizji, że do SLD zaczynają być przyjmowani Miller, Oleksy, niedługo pewno Marek Borowski wróci, ten, który rozwalił tą lewicę, to ja się pytam, jak to ugrupowanie chce uzyskać zaufanie, żebym ja na nich zagłosował i żeby lewica naprawdę osiągnęła jakiś tam pułap. Jeżeli o sprawach lewicy widzę co niedziela w telewizji pana Kalisza, no to o czym tu dyskutować? Ja twierdzę, że w Rzeczpospolitej Polskiej źle się rozumie termin moralność publiczna i ukrywa się ludzi, którzy robią takie czy inne przestępstwa, a jeżeli prokurator chce się tym zająć, to jest potraktowany tak jak ten prokurator, który ojca dyrektora próbował swego czasu zaprosić na przesłuchanie i minister sprawiedliwości, dzisiejsza pani ambasador w Watykanie, szybciutko z godziny na godzinę wyrzuciła go z urzędu. Więc można sobie zadawać pytanie, czy inni prokuratorzy odważą się? Pewno dopiero tak jak pan mówił, te pochody, które się pojawią, to zmiotą. Tylko że ja nie wierzę w te pochody, tak jak profesor Groszkowski pisząc w 80 roku pisał, że nie wierzę w żadną odnowę, to ja nie wierzę w te pochody z prostej przyczyny. Uczniowie jakąś demonstrację pod Menem organizują, nie ma rodziców. Pielęgniarki organizują demonstrację pod Urzędem Rady Ministrów, nie ma pacjentów. I tak dalej, i tak dalej. No tak skłócone społeczeństwo zostało, że mucha nie siada. Jeżeli problem ma Wybrzeże, to co mnie mieszkańca na przykład Pcimia Dolnego obchodzi? I tym pesymistycznym akcentem.
Ja mam pytanie do pana.
Tak?
Bo pan prawie namówił, żeby tak. Na lewicę nie będę głosował.
A ja nie powiedziałem, czy będę, czy nie.
No tak pan powiedział prawie.
<laughs>
Czyli zostaje Platforma i PiS.
I to jest najlepsze wyjście dla Platformy i PiS.
Ja powiedziałem tylko tyle, budować tą lewicę, wybierać jak najlepszych ludzi, tych, którzy nigdy...
To jest jedna rzecz. Lepsza i gorsza lewica, jak najlepsza prawica.
Przepraszam, powiedziałem tylko tyle. Tych, którzy nigdy się nie ześwinili, macie wśród sobie, wśród swoich takich. Czy to muszą być nazwiska, czy autentycznie Kowalski, który skończył, dajmy na to, jakąś tam SGH i Borowski, który był marszałkiem Sejmu.
Borowski to jest
Ale nie, nie, ja pokazuję tylko dwie postacie. To znaczy, że ten Kowalski jest głupszy od Borowskiego, bo Borowski już był? Nie, nie, nie. Nie ma ludzi niezastąpionych. Ja tylko tyle powiedziałem. Nie ma ludzi niezastąpionych.
jedyne wyjście jest lewica.
Trzeba wymienić tych, którzy się nie nadają.